Witam Was bardzo serdecznie. <laughs> Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na, na kawę do siebie. Jest dzień jesienny, ale na zewnątrz pada śnieg. Jest biało, śnieżnie i naprawdę aura jest bardzo zimowa. Ale pomimo tego, że na zewnątrz jest zima, która chyba nas wszystkich trochę zaskoczyła, to ja dzisiaj będę chciała zrobić taki jesienny przegląd moich roślin. Dekoracje świąteczne oczywiście będziemy robić, ale również rośliny, które mamy dzisiaj w mieszkaniach, musimy przystosować do okresu zimowego. Musimy schować nasze konewki dosyć daleko, żeby w okresie wtedy, kiedy jest mało światła, żebyśmy ich nie podlewali za dużo, żebyśmy nie nawozili, dlatego generalnie żebyśmy nie pobudzali do wzrostu, a jednocześnie zapewnili jak najwięcej światła. Ja mam dosyć duży kłopot, jeżeli chodzi o to światło, bo moje mieszkanie wcale nie jest takie widne, mimo że to jest okno wschodnie, ale wszystkie okna są z jednej strony i jakoś tak nie do końca jest to światło takie, jakie powinny mieć rośliny. Ja już to wiem, dlatego że musiałam z paru roślin zrezygnować i niestety już wiem, że, że mogę mieć je tylko przez kilka miesięcy. No i czasami sobie kupuję, dlatego że doszłam do wniosku, że czasami nawet bukiet, który się stawia w domu, może być takim, wiecie, bukietem dosyć kosztownym. Więc doszłam do wniosku, że czasami kupię sobie taką piękną roślinę, która choćby przez kilka miesięcy no to wytrzyma u mnie w domu. <laughs> Oczywiście robię wszystko, żeby to nie była kwestia kilku miesięcy, a raczej dłuższego pobytu i zadomowienia się w moim mieszkaniu. Niemniej jest jak jest. Ale dzisiaj będę chciała zrobić z Wami taki przegląd i oczywiście jeszcze się trochę będę chciała pochwalić. Będę się chciała pochwalić ostatnimi moimi zakupami, które zrobiłam. I chcę Wam pokazać, chcę Wam pokazać, kupiłam, słuchajcie, ktenantę. To jest moje stare ktenante, które mam już drugi rok, ale w tym roku jakoś tak nie do końca rosła latem. Wręcz tutaj już w okresie, jak się zaczęło taki wrzesień, październik, zaczęła już jakoś tak mi marnieć. Liście zaczęły niektóre usychać, więc musiałam je na bieżąco usuwać. No, jest w jakiejś tam kondycji, wygląda dosyć ładnie, no ale nie wiem, nie wiem, O, tutaj już zaczęły te nowe wypuszczać, więc one wyglądają dosyć ładnie, ale mm, tak sobie pomyślałam, ciekawe, czy ona da radę przeżyć z kolei mm, e, tą zimę, e, bo ja Wam powiem tak, żeby dobrze rośliny zimę przetrwały, no musimy im w ciągu tego sezonu, kiedy ta wegetacja jest dosyć duża, kiedy rośliny mają dostateczną ilość światła, to warto je wtedy utrzymywać w dobrej kondycji, nawozić i tak dalej, żeby te rośliny były na tyle silne, żeby one w tym okresie zimowym, kiedy jest deficyt światła, to sobie jakoś dały radę. Bo jeżeli będą słabymi roślinami i my jeszcze im zafundujemy naszą polską ciemną zimę, no to wiecie, mogą tego, tej zimy naszej nie przetrwać. No i tak się właśnie zastanawiam, czy to moje ktenante wytrzyma, czy nie. No i byłam w sklepie, byłam w sklepie właśnie, w sklepie Mrówka, zobaczyć, jaką oni tam mają ofertę świąteczną, no ale zobaczyłam kwiaty. I kupiłam sobie nowe ktenante w bardzo dobrej kondycji i miałam jeszcze szczęście, bo pani mi powiedziała, że akurat w tym dniu, kiedy ja przyszłam, zostały wystawione, więc wiedziałam, że nie są narażone na te marketowe, wiecie, cierpienia, <laughs> cierpienia. No i kupiłam. Tania wcale nie była, dlatego że kosztowała mnie dwadzieścia dziewięć złotych. Ale jest naprawdę w bardzo dobrej kondycji, gęsta. No, zobaczymy, jak przetrwa tą zimę. Myślę też, że pojawiły się też te kwiaty w marketach, między innymi dlatego, że podejrzewam, ale to są moje podejrzenia, słuchajcie, w ogóle mogą nie, nie pokrywać się z prawdą, że niektórzy producenci, którzy nie chcą o, ogrzewać jakiejś szklarni, to też trochę redukują te kwiaty, żeby, żeby przeoszczędzić, wcale im się nie dziwię. No i taki był ostatni rzut. Zobaczymy, jak przetrwa zimę to moje ktenante, ale, ale no tamta jakoś przetrwała, to mam nadzieję, że to. No i to, to za tą roślinę dałam dwadzieścia dziewięć złotych, ale kupiłam sobie jeszcze dwie rośliny, które są kupione z kolei za sześć złotych. I tutaj już nawet się zastanawiałam, bo jak wybierałam, słuchajcie, tą, to ktenantę, to pani do mnie mówi, ale wie pani co, tam jeszcze po sześć złotych mamy takie rośliny, że naprawdę i to takie ładne, duże, i mówi, że między innymi sansewieria jest. Ja tak sobie myślę, nie, no ale patrzę, że to jest ta Laurenti, myślę tam, no ja wiem, mówię, mam już tyle egzemplarzy, może nie będę brała.
A ta pani mówi, mamy tylko cztery sztuki, wiecie jak to działa. No ale podeszłam tam z ciekawości i zobaczyłam, słuchajcie, pokazuję Wam w tej chwili, e, zobaczcie, przepiękne, przepiękną e, sansewierię, nieuszkodzoną, no troszeczkę tylko tutaj ten jeden liść lekko taki, ale tak zrobiony z boku, że nawet, e, nawet nie widać. E, I zobaczcie, jak piękną e, sansewierię kupiłam za sześć złotych. Naprawdę, ta, tej wielkości sansewieria za te pieniądze jest, jest naprawdę mm, bardzo korzystna. Już Wam powiem, ile kosztowała dokładnie. No, przepraszam, sześć złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. sześć złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy, także no, yy, ponad sześć złotych. Przepiękna, jestem bardzo zadowolona. Dlaczego ja jestem taka zadowolona i dlaczego ja jestem taką ogromną fanką sansewierii? Między innymi dlatego, że zwłaszcza w tym okresie zimowym ja mogę postawić na komodzie <clears throat> taką sansewierię, tak jak u mnie stoi na komodzie w odległości no, trzech, a nawet czterech metrów od okna i rzeczywiście całą zimę tam ma się w bardzo dobrej kondycji. Mało tego, jest tam i latem mało światła i zimą tym bardziej jest mało światła, a ona sobie doskonale tam daje radę. Zauważyłam też, że te sans-, sanse, obojętnie gdzie postawię, one świetnie, wiecie, tą strzelistością, jak gdyby czasami są fantastycznym tłem dla różnych kompozycji. Mam też jedną sansewierię na biurku, która też jest troszeczkę oddalona od okna, a jednocześnie taki kącik mi tam ładnie rozświetla. Wygląda to moim zdaniem bardzo ładnie. Te sanse, oprócz tego, że są bardzo proste w uprawie, naprawdę i to, że one się nazywają żelazne liście czy języki teściowe i różne mają nazwy, ale rzeczywiście jest to roślina, która no jest odporna, jest odporna, ona lubi wręcz nasze zaniedbania, nie, nie potrzebuje dużo wody, więc nawet dla tych bardzo oszczędnych co do, <laughs> do, co do wody, to naprawdę jak już podlewamy, to praktycznie można nawet pół szklanki wody raz na miesiąc i ona fantastycznie sobie da radę, więc jest to roślina, która zdobi nasze mieszkania, daje dużo frajdy, A w ogóle nie trzeba się nią opiekować. Od czasu do czasu tylko trzeba umyć liście i ja to biorę nawet, słuchajcie, tak jak sansę, to biorę zwykłą, wilgotną ściereczką i zmywam po prostu, te, żeby ten kurz się nie osiadał i też nie robię tutaj nie wiadomo jakich, wiecie, kombinacji, jeżeli chodzi o to mycie, czy żadnego octu nie używam, nie używam żadnego olejka nim, po prostu zwykłą wodą czyszczę to i, i, i to się naprawdę sprawdza. Poza tym jest odporna na szkodniki. Ja jeszcze się nie spotkałam nigdy, żeby, żeby mi tutaj jakieś szkodniki ją zaatakowały. A jeżeli czegoś nie lubi, to właśnie nadmiaru wody. Tu trzeba uważać, bo kiedyś zdarzyło mi się tak, że latem wydawało mi się, że jak podlewałam częściej wszystkie swoje kwiaty, to również sansewierię podlałam. No i wtedy po jakimś czasie patrzę, wyciągnęłam jeden liść, który był po prostu nadgnity i już taki był, więc go wyciągnęłam. Ale wyciągnęłam jeden liść, przestałam podlewać, dałam jej po prostu, żeby to podłoże dobrze wyschło i nic się więcej nie działo. Polecam Wam sansę bardzo, bardzo serdecznie. Rozglądajcie się teraz, w tej chwili, dlatego że być może właśnie spotkacie tak atrakcyjne, w tak atrakcyjnej cenie te sansewierie, a rzeczywiście są naprawdę, naprawdę bardzo ładne i, i no, ja jestem po prostu bardzo szczęśliwa. I zobaczcie, tutaj w tym kącie mogę sobie ją postawić w tej chwili. Tutaj jest dosyć ciemno. Zobaczymy jeszcze, jak, jak tutaj wytrzyma to moje Epipremnum Happy Leaf. Zobaczymy, zobaczymy, jak wytrzyma ta Ceropegia Woodii. Nie wiem, ale mam nadzieję, że się nic nie będzie działo. Ale to nie koniec moich zakupów, bo kupiłam jeszcze jedną zielistkę. I za tą zielistkę dałam sześć złotych. Bardzo mi się podoba, była bardzo ładna i tak myślę sobie, nie, nie, nie będę kupowała zielistki, nie, nie, ale jednak skusiłam się, kupiłam, zwłaszcza że tak jak mówię, sześć złotych, no to tak i ja tak przeliczyłam sobie, śmiałam się sama z siebie, bo mówię, ojej, to nawet kawy nie kupię sobie gdzieś, na przykład jak pójdę do kawiarni, to nawet za sześć złotych nie kupię kawy, więc doszłam do wniosku, że kupię sobie jeszcze jedną zielistkę. W międzyczasie pokażę Wam, bo stoi tutaj na stole również moja sansa, jak się już rozgadałam na temat sansewierii, To również tu chcę Wam pokazać tą sansewierię Golden Flame. To jest ta sansewieria, co kupiłam ją kiedyś w Jungle Boogie. To była taka no jakoś nietrafiona sprzedaż, jeżeli chodzi o tą sansewierię. Podzieliłam ją wtedy na dwie i tutaj jest ta mniejsza, ta większa i jeszcze mam osobno taką mniejszą wersję, jedną osobno. Tutaj były posadzone dwie, ale już jak widzicie, tutaj wychodzi trzecia, będzie rosła, także naprawdę przepięknie się ta sansewieria rozrosła. Bardzo ją lubię i z tego, co później czytałam, bo to był taki film dosyć kontrowersyjny, a jak ja się śmiałam, że ja nie miałam zamiaru ani atakować firmy Jungle Boogie, ani, ani <laughs> słuchajcie, nikomu zaszkodzić. Natomiast później zaczęłam czytać, to rzeczywiście ta sansewieria Golden Flame jest taką kruchą dosyć i ona ma tutaj takie fajne te czubeczki, ale naprawdę samej mnie się zdarzyło już, jak wystarczy, że przejdziecie, zahaczycie tutaj i zaraz się ten czubek łamie, więc no niestety trzeba bardzo uważać. Jak już jesteście w domu, to nawet jak się przechodzi, to żeby nie zahaczyć o to, bo ona pyk od razu się ułamuje i, i to wygląda potem tak sobie. Tak sobie, bo zostają niestety już uszkodzone na zawsze. Ale jest to sansewieria przepiękna, pięknie rozgałęziają się te liście, więc polecam Wam bardzo serdecznie. Ale robimy, robimy dalej przegląd, zrobimy zaraz dalej przegląd, pokażę Wam jeszcze na oknie, jak wygląda. A, jeszcze jedną rzecz Wam pokażę. Mam tutaj hederę. Mam hederę. Ja przesadzałam te hedery, muszę Wam powiedzieć, dwie czy trzy hedery przesadzałam, no i one niestety nie wytrzymały mi, coś się stało, padły, dlatego ja się śmieję czasami, ja wymądrzałam się, jak te hedery należy pielęgnować, a potem w praktyce okazało się, że wcale to nie jest takie proste i, i nie zawsze się to udaje, ale tak jak wspominałam Wam kiedyś, że ta hedera ma dosyć dobrą cenę, więc no trudno, jak nie przetrwa, no to, to, to cóż ja powiem, no wiele, wiele rzeczy się nam nie udaje i czasami musimy się pożegnać z jakąś rośliną, która jest na przykład rośliną o wiele droższą niż hedera. Te hedery u mnie, zauważyłam, że one wtedy jak je przesadzę, to one jakoś nie zawsze się przyjmują. Nie wiem, z czego to wynika, bo staram się to robić bardzo delikatnie, ale tak było w przypadku tych moich ostatnich, że przesadzałam dwie czy trzy, a tylko yy, tak trzy, a z tych trzech została tylko ta jedna. No zobaczymy, czy przetrwa zimę, bo bardzo je lubię. Jest dosyć ładna, na razie rośnie. Tamte też były ładne, nawet ładniejsze niż, niż ta. Żadnych szkodników nie miały, bo bardzo tego pilnuję, bo bardzo lubi przędziorek niestety hederę, ale no ale coś, coś wiecie, no nie wiem, jakoś tak nie mam szczęścia ostatnio do, do tych heder. No ale zobaczymy, zobaczymy, yy, idziemy dalej szybciutko, zrobimy jeszcze taki przegląd roślin, które, które tutaj, no zobaczymy, które przestawiłam na parapet okienny w różne miejsca i będę chciała po prostu, no żeby jakoś tą zimę przetrwały. Takie rośliny, które ja będę miała teraz problem, bo one w którymś momencie, one mi się rozrastają, stają się roślinami dużymi i jeżeli ja te duże rośliny stawiam teraz na parapet, to te rośliny, które są wystawione blisko okna, no po prostu dostają tego światła mniej przez to, że te rośliny na parapecie zasłaniają to światło. Tak jest w przypadku również tych moich cyprysików, które bardzo lubię. One już mają kilka lat, świetnie się sprawdzają, pięknie wyglądają jako roślina, która jest właśnie między innymi podświetlona tymi lampkami. Ona nadaje ten cyprysik taki ładny, świąteczny klimat, a jednocześnie latem również wygląda pięknie, bo ma piękną, świeżą, taką jasną zieleń, którą ja uwielbiam, ponieważ ona mi rozświetla po prostu mieszkanie. Więc te rośliny niestety też w którymś momencie zabierają mi dużo światła i z tych dwóch dużych cyprysików, które są w tej chwili na oknie, prawdopodobnie no, będę musiała albo na wiosnę rozsadzę i, i coś zrobię, no bo one mi tutaj już robią tak, że jest praktycznie ciemno, ponieważ całe światło zabierają moje, moje cyprysiki. Dobrze, idziemy, idziemy dalej zobaczyć, jakie ciekawe rośliny mam. Jako ciekawostkę pokażę Wam aglaonemę Osakę. Pięknie wygląda zarówno jesienią, zimą, latem. Uwielbiam jej białe wybarwienia, bo zazwyczaj z tymi roślinami, które mają wariegację, to jest ich słaby punkt i najczęściej właśnie te białe punkty dostają, białe zabarwienia dostają plam i to nie do końca ładnie wygląda i jest to dosyć trudne w hodowli. A zobaczcie, jak wygląda, wygląda aglaonema Osaka. No wygląda przepięknie i w tej aurze zimowej po prostu również pięknie wygląda jako dekoracja.
I jest to roślina, która jest niewymagająca i naprawdę kocham aglaonemę i doszłam do wniosku, że jednak tak zastanawiałam się, czy kupić czerwoną, czy nie. No a chyba jednak, jednak zdecyduję się jeszcze na kupno czerwonej, jeżeli dostanę o tej porze. Ale bardzo, bardzo lubię aglaonemy. I tu jest kolejna moja aglaonema, to jest Silver Bay, Srebrna Zatoka. I ja ją bardzo lubię, bo tak jak już wspominałam, są to rośliny, tak jak sansewierie, naprawdę bardzo łatwe w uprawie, bardzo efektowne, duże. I są te aglaonemy, które są większe, takie bardziej spektakularne i tak jak tam widzicie w oddali tą Osakę, która jest dosyć taką mniejszą, ale zarówno te duże, jak i te małe są po prostu przepiękne. Ja je bardzo lubię i tak jak Sanse, naprawdę nie ma, nie ma z nimi i one fantastycznie również przetrwają ten okres zimowy, bo to ta moja już jest ze mną w tej chwili, będzie trzeci rok, więc naprawdę świetnie rośnie i jest naprawdę na warunki zimowe nasze, polskie, doskonale się sprawdza. Chcę Wam jeszcze pokazać mój asparagus. Kupiłam go też całkiem niedawno, pod koniec lata kupiłam go. Był taką roślinką dosyć, no nie można powiedzieć, że małą, ale taką o te wszystkie duże, o te po, po bokach, te duże, tutaj już wychodzi nowa gałązka, to wszystko już urosło tutaj u mnie. Też jestem bardzo ciekawa, jak tego typu asparagus się tutaj u mnie sprawdzi, bo jak widzieliście, ten plumosus świetnie sobie daje radę, on pnie się do góry, no bo te rzeczywiście takie pędy już ma tak długie, że albo trzeba go na takich podpórkach, albo obcinać. Ja zdecydowałam, że go trochę tak puszczę, no niech robi co chce, <laughs> niech się dzieje, niech się dzieje, więc on sobie tam rzeczywiście na tą półkę wspina się i co mnie bardzo pasuje, dlatego że on się rozrasta tam na półce, a ja nie muszę się wspinać na tą półkę, żeby podlewać, a jednocześnie jakaś tam masa zielona jest. Jestem ciekawa też, jak będzie z tym egzemplarzem. Zaczynam się po prostu, tak jak już wspominałam Wam na początku filmu, zaczynam się trochę martwić, że jak to wszystko mi zacznie rozrastać się, no to wtedy będzie, będzie, e, będzie problem. <laughs> Będzie problem, będę musiała albo oddawać, albo jakoś dzielić się tymi roślinami. Ale chcę Wam jeszcze zwrócić uwagę na moją hoję. Ta hoja jest tutaj, słuchajcie, No jest taką hoją, która również zaczęła rosnąć i ona była w ciągu lata przestawiona troszeczkę dalej od okna. No i tam tak sobie zaczęła rosnąć, więc ja myślę sobie, tak nie wiem, bo nie chciałam z kolei stawiać jej na parapet, żeby nie palić tych liści, bo te okno, to słońce jednak bezpośrednio na parapecie to jednak tak daje, że palą się te liście. No więc tak doszłam do wniosku, że dam ją dalej, ale ona tam dalej też nie do końca dobrze się czuła. No i w którymś momencie, chyba w sierpniu, postawiłam jednak na parapet okna, ale tak troszeczkę przy samym, przy samej tej framudze, żeby ten dostęp skośnego, bo to później tak idzie pod skosem słońce, żeby było jak najmniejszy i zobaczyłam, że wtedy dopiero te liście zaczęły się zabarwiać. No wiadomo, że one się zabarwiają wtedy, kiedy mają dużo słońca, kiedy są produkowane te wszystkie antocyjany, które chronią te liście, młode liście, więc rzeczywiście wtedy ona wygląda w sposób efektowny i spektakularny. No i tutaj jeszcze widzicie, że ona już miała te młode liście, które rosły w międzyczasie, no to już one nie są aż takie czerwone, bo już zaczynają nabierać tej barwy zielonej, ale zauważyłam, że z kolei ten większy dostatek tego światła, jaki miała, spowodował to, że ona też zaczęła lepiej rosnąć. No i teraz będzie na, zimą na parapecie, a potem będę musiała ją znowu, znowu oddalić. Ja y, powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o tą hoję, to miałam ją przesadzić, ale nie przesadziłam w końcu i, i chyba na wiosnę przesadzę. E, trudno, przesadzę ją na wiosnę, a ona sobie da radę, bo widzę, że jest w dobrej kondycji mimo wszystko i, i da sobie radę, a w tej chwili tylko będę starała się jak najmniej podlewać, żeby, żeby sobie jakoś dała radę. Słuchajcie, doszłam do wniosku, że na razie, a jeszcze jedną ciekawostkę Wam pokażę. Słuchajcie, mam tutaj, zobaczcie, takie dwa wrzosy. Te wrzosy kupiłam no jesienią, jak to bywa. Zazwyczaj jest tak, że ja staram się tych wrzosów nie kupować do domu. Pamiętam, moja mama mówiła zawsze, że wrzosów się nie przynosi do domu. Nie wiem skąd takie wierzenie, ale tak, tak moja mama mówiła. No ale te wrzosy mi się bardzo podobały. Ja je miałam wynieść, miałam tam posadzić na cmentarzu, a w końcu wyszło, że tego nie zrobiłam, zrobiłam co innego. I te dwa wrzosy zostały tutaj w domu.
I jestem zdziwiona, bo tak. A, bo ja wiem, miałam je wykorzystać jeszcze do wiązanki, którą robiłam na cmentarz. Ten wrzos przepięknie tutaj zakwitł i w tej chwili ususzył się w takiej właśnie postaci, jak widzicie, bo tutaj jeżeli coś żyje, to podejrzewam, że niewiele. Natomiast te wszystkie kwiaty, to wszystko się tak pięknie zasuszyło, bo to jest już suche. Wygląda to dosyć fajnie i tak się zastanawiam, że chyba, chyba będę wykorzystywać jeszcze w dekoracjach nie tylko jesiennych, jak wykorzystywałam, ale może zrobimy coś tutaj jeszcze z dekoracjami zimowymi. Zobaczymy, czy rzeczywiście taki suchy wrzos będzie wyglądał fajnie. Na razie tutaj postawiłam na tym właśnie skosie, żeby tutaj mi wypełniał taką fajną, dawał zieleń, bo jak się patrzy, to niewiele osób zgadnie, że ten wrzos się ususzył. Wygląda naprawdę bardzo dobrze. Słuchajcie, na dzisiaj będziemy kończyć i mam nadzieję, że podobał Wam się taki krótki przegląd roślin. Ja oczywiście tych roślin mam dużo więcej. Mogłabym tak jeszcze przechodzić z Wami, ale to by było bardzo długi, długi odcinek. A że niedawno pokazywałam Wam rośliny, jakie mam w sypialni, więc już tam nie, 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 nie byliśmy. Natomiast tutaj też nie wszystkie, bo nie pokazywałam Wam tych moje zanokcice, Także jeszcze tutaj tych gruboszy, szeflery, tutaj nie pokazywałam Wam wielu, o, te, ten Scindapsus pictus, pictus trebi, który jest tam na kwietniku, więc tych kwiatów jest dosyć dużo, ale ja myślę, że jeżeli będziecie chcieli, to napiszcie mi w komentarzu. Napiszcie mi również to, jakie Wy rośliny, z jakimi roślinami macie największe problemy w okresie zimowym, a jakie rośliny właśnie są dla Was takie bezproblemowe, bo dla mnie bezproblemową rośliną w okresie zimy jest absolutne, absolutnie sansa i absolutnie aglaonema, zarówno Osaka, jak i Silver Bay. To są naprawdę rośliny, które są fantastyczne, którą jeszcze mogłabym tak powiedzieć? No, myślę, że też cyprysiki nie sprawiają mi problemu. Cyprysik ma tylko jedną, na jedną rzecz musicie zwracać uwagę. Naprawdę podlewajcie dosyć obficie, bo jeżeli uschnie, to już nie odratujecie, więc robicie wszystko, a przelać raczej mi się nie zdarzyło jej, ich, tych cyprysików, także, także naprawdę i wtedy możecie się cieszyć, tak jak ja, przez długi okres. Możecie ozdabiać zarówno w klimacie świątecznym, jak i później letnim. Słuchajcie, ja bym mogła tak gadać na temat roślin bardzo długo. Wiem, już zaczynam mielić wszystko.
Kawa mi wystygła. <laughs> Kawa mi wystygła. Tak jak wspominałam, mam nadzieję, że mile spędziliście czas na tych moich pogadankach na temat roślin. Oczywiście wszystkich tych, którzy przez przypadek trafili na mój kanał, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania, do komentowania i będzie mi miło, jeżeli to będą miłe komentarze. No to tak jak zawsze, do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się zdrowo i cieszmy się tą zimą w tej chwili, która jest za oknem. Aczkolwiek zobaczcie, minęło trochę czasu i już się robi dużo ciemniej tutaj w mieszkaniu. Trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce. Cześć!